To zmniejszenie populacji może zagrażać naszemu gatunkowi. Gatunkowi. Zagrażać. No, patrzcie sobie na świat, w którym tak bardzo silnie, choćby świat Zachodu, tak bardzo silnie dominuje religia, wiara w wyższą istotę Boga. Gdzieś tam poza tym nędznym światem, gdzieś tam w lepszej rzeczywistości, jak duchowej, nie? Gdzie niby pochodzi nasze prawdziwe ja, esencja. A tu jesteśmy tylko swoimi marnymi kopiami nas samych. No i to pokazuje, że jak naprawdę społeczeństwo jest tak naprawdę ateistyczne. Nie chrześcijańskie, nie. Oni tylko wierzą, wiecie, na pokaz. A gdy przychodzi co do czego, to boją się umierać, boją się zostawić to wszystko. I są w takim błędnym kole narodzin i śmierci tutaj. Przeżywają swoje małe dramaty, poznają, czym jest dobro, zło. Nie? Szukają odpowiedzi. Budują tutaj swoje imperia, tracą je, toczą wojny, bo jakiś skrawek, jakiś kraj, biją się o to, bo ktoś mówi w innym języku, a oni mówią w innym i chcą, żeby ci mówili w tym języku, ten jest właściwy, a tamten jest niewłaściwy. <clears throat> No. To będzie mieć niedługo swój finał.